Dziś mamy dla Was niezwykle ciekawy film o kraju, który poruszył wyobraźnię wielu osób, Holandii. Od pięknych kanałów i wiatraków po kwestie takie jak zalegalizowana prostytucja i słynna kultura liberalna, ten kraj ma tak wiele do zaoferowania. Zostańcie do końca, bo wspólnie odkryjemy najbardziej fascynujące rzeczy o Holandii. Najpierw porozmawiajmy o jego ludziach. Kim naprawdę są Holendrzy? Cóż, jedną rzeczą, którą możesz zauważyć zaraz po przybyciu do Holandii, jest to, jak bardzo są przyjaźni i gościnni. Jasne, często są postrzegani jako bezpośredni i rzeczywiście tak jest. Ale ta szczerość jest częścią jego charakteru. Holendrzy nie boją się mówić, co myślą, a w lokalnej kulturze często jest to uważane za przejaw szacunku. Chociaż na pierwszy rzut oka może wydawać się niegrzeczny, taki właśnie jest. Jeśli chodzi o wygląd fizyczny, jeśli coś wyróżnia się, to to, że Holendrzy są znani z tego, że są dość wysocy. W rzeczywistości należą one do najwyższych na świecie. Jeśli w Amsterdamie znajdziesz się w otoczeniu ludzi, być może będziesz musiał spojrzeć w górę, aby z kimś porozmawiać. Ale nie wszystko w Holandii jest poważne. Tamtejsi ludzie mają duże poczucie humoru, często sarkastycznego i odrobinę ironicznego, co tylko dodaje uroku ich osobowości. I oczywiście są wielkimi miłośnikami rowerów. To niesamowite widzieć, ile rowerów jest na ulicach, więcej niż samochodów. Rowerzyści mają w miastach swoje królestwo i wszyscy, od dzieci po dziadków, jeżdżą na rowerach z imponującymi umiejętnościami. Porozmawiajmy teraz o historii Holandii. Ten kraj ma fascynującą historię, pełną wzlotów i upadków. W XVII wieku, w okresie zwanym Złotym Wiekiem Holandii, naród ten był jedną z największych potęg morskich na świecie. Holenderscy kupcy i odkrywcy żeglowali po całym świecie, zakładając kolonie aż do Indonezji i Republiki Południowej Afryki. W tym czasie Holandia stała się centrum sztuki, a artyści tacy jak Rembrandt i Vermeer stworzyli jedne z najbardziej kultowych dzieł sztuki zachodniej. Ale nie chodziło tylko o handel i sztukę. Kluczową rolę odegrała także rewolucja naukowa. Filozofowie tacy jak Baruch Spinoza i naukowcy tacy jak Anton van Leeuwenhoek zmienili bieg historii swoimi innowacjami. A wszystko to wydarzyło się w małym narodzie, który dziś pozostaje potęgą kulturową i gospodarczą. Teraz dochodzimy do tematu, który zwykle budzi wiele ciekawości, prostytucji w Holandii. Holandia jest znana na całym świecie ze swojego liberalnego i regulowanego podejścia do prostytucji. W miastach takich jak Amsterdam słynna dzielnica Czerwonych Latarni jest jedną z głównych atrakcji turystycznych. Jednak poza liczbą zachorowań rzeczywistość jest taka, że w Holandii istnieje system, który ma na celu ochronę zarówno prostytutek, jak i klientów. W 2000 roku w kraju zalegalizowano prostytucję, mając na celu poprawę warunków pracy osób świadczących usługi seksualne, ochronę ich przed wyzyskiem i ograniczenie przestępczości związanej z tą branżą. Osoby świadczące usługi seksualne w Holandii muszą się zarejestrować, płacić podatki i przestrzegać surowych przepisów zapewniających im bezpieczeństwo.
Jest to model, który choć gdzie indziej budzi kontrowersje, jest popierany przez wielu ze względu na jego skupienie się na zdrowiu i ochronie praw człowieka. Jeśli kiedykolwiek odwiedzisz Amsterdam, nie możesz ominąć słynnej dzielnicy Czerwonych Latarni. I choć turystom może się to wydawać czymś bardzo uderzającym, jest to tylko część znacznie bardziej złożonej rzeczywistości dotyczącej sposobu, w jaki Holandia podchodzi do kwestii wolności osobistej i autonomii. Stanowi to część szerszego podejścia do tolerancji, które rozciąga się na inne obszary, takie jak marihuana, która również jest zalegalizowana w określonych kontekstach. Mówiąc o tolerancji, jednym z najbardziej imponujących aspektów holenderskiej kultury jest jej otwartość na różne style życia. Są krajem, który jest pionierem w wielu aspektach praw człowieka, takich jak małżeństwa homoseksualne, które zostały zalegalizowane w 2001 r. Stając się pierwszym krajem na świecie, który to zrobił. Holandia od wielu lat jest bezpiecznym miejscem dla osób LGBTQ+ i jest dumna ze swojej reputacji kraju postępowego. Poza tym, jeśli jest jedna rzecz, w której Holandia potrafi dobrze robić, to jest nią świętowanie. Uroczystości w tym kraju są absolutnie niesamowite. Od Tygodnia Królewskiego, podczas którego cały kraj ubiera się na pomarańczowo, aby uczcić urodziny króla, po festiwale muzyki elektronicznej w miastach takich jak Amsterdam i Rotterdam. Imprezy w Holandii są legendarne, a jeśli kochasz muzykę, kultura rave ma tu ogromny wpływ. Jeśli chodzi o żywność, Holandia nie pozostaje daleko w tyle. Choć wielu uważa, że dania są proste, kuchnia holenderska ma swój urok. Od stroopwafli, pysznych karmelowych ciasteczek, po słynny haring, surowa ryba podawana z cebulą, jedzenie odzwierciedla prostotę i jakość lokalnych składników. No i oczywiście nie możemy zapomnieć o serach. Holandia słynie z serów takich jak Gouda i Edam, które cieszą się uznaniem na całym świecie. Jeśli chodzi o architekturę, Holandia ma wyjątkowe dziedzictwo. Na przykład Amsterdam słynie z kanałów, które zostały zbudowane w XVII wieku i tworzą imponującą sieć, która została wpisana na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. Domy położone wzdłuż tych kanałów znane są ze swojego charakterystycznego stylu, z wysokimi, wąskimi fasadami i pochyleniem do przodu, co miało ułatwić wyjmowanie mebli z okna. Ale nie wszystko jest historią starożytną. Holandia jest także liderem innowacji. Jest to jeden z najbardziej zaawansowanych krajów pod względem zrównoważonego rozwoju i energii odnawialnej. Miasta są pełne terenów zielonych, tramwaje są elektryczne, a rower jest najpopularniejszym środkiem transportu. Naród ma silną politykę środowiskową, stawiając na inteligentne rozwiązania w zakresie zmian klimatycznych.
Holandia wyróżnia się także wysoką jakością edukacji i dostępnym systemem opieki zdrowotnej. Jest to miejsce, w którym poważnie traktuje się równość płci, a kobiety cieszą się wysokim poziomem uczestnictwa w świecie pracy i polityce. W rzeczywistości kraj ten ma jeden z najwyższych wskaźników kobiet w rządzie. Jak widać, Holandia to kraj pełen niespodzianek. Jego mieszkańcy, jego historia, podejście do praw człowieka i równości, legalizacja prostytucji, architektura, gastronomia i miłość do rowerów sprawiają, że ten kraj jest fascynującym celem podróży i wzorem postępu dla wielu. Jeśli jesteś miłośnikiem sztuki, Amsterdam jest rajem. Rijksmuseum, jedno z najważniejszych muzeów na świecie, mieści imponującą kolekcję dzieł holenderskich mistrzów, takich jak Rembrandt i Vermeer. Ale to nie wszystko. Muzeum Van Gogha jest domem dla największej kolekcji dzieł tego ukochanego artysty, a Muzeum Stedelijk prezentuje sztukę nowoczesną i współczesną. Amsterdam to także miasto zielone i ekologiczne. Pomimo tego, że jest jednym z najgęściej zaludnionych miast w Europie, zadbało o zintegrowanie otwartych i naturalnych przestrzeni z urbanistyką. Parki takie jak Vondelpark oferują wytchnienie mieszkańcom i turystom, a ludzie odpoczywają, ćwiczą lub po prostu cieszą się z pikniku. Co więcej, kanały miejskie są nie tylko imponującym widokiem, ale są także domem dla zaskakującej różnorodności biologicznej, w której ptaki, ryby, a nawet kaczki pływają spokojnie po ich wodach. Kolejną atrakcją Amsterdamu jest podejście do zrównoważonego rozwoju. Miasto ciężko pracuje, aby do 2050 roku stać się neutralne pod względem emisji dwutlenku węgla, co znajduje odzwierciedlenie w liczbie rowerów na ulicach, wykorzystaniu energii odnawialnej i promocji elektrycznego transportu publicznego. To jedno z najbardziej przyjaznych rowerzystom miejsc i jeśli odważysz się zwiedzać je na dwóch kółkach, poczujesz się jak miejscowy. Jeśli spodobał Ci się ten film, nie zapomnij go polubić, udostępnić i zasubskrybować, aby uzyskać więcej treści o kulturze, historii i fascynujących miejscach. Co sądzisz o Holandii? Czy chciałbyś je kiedyś odwiedzić? Zostaw mi swoje komentarze, chętnie się dowiem. Do zobaczenia w następnym filmie. Do zobaczenia wkrótce. Mówiąc o Holandii, nie możemy nie wspomnieć o Amsterdamie, jednym z najbardziej charakterystycznych i tętniących życiem miast w Europie. Amsterdam to znacznie więcej niż słynna dzielnica czerwonych latarni i jej kanały, choć to tylko niektóre z rzeczy, które czynią ją wyjątkową. To miasto jest miejscem kreatywności, różnorodności i kultury.